Proszę Państwa, mimo że tam we własnym zakresie naprawa była prowadzona poprzez zasypanie go doraźnym tłuczniem, w tej chwili z panem starostą prowadzimy działania, żeby zostało to wyremontowane, ale recepta na jakąś niesprawność, konieczność wykonania jakichś robót w kompanii węglowej polega na tym, że się zamyka taką drogę. W związku z tym droga została zamknięta nie po to, żeby zamknąć ruch, tylko po to, żeby nie było roszczeń z tytułu uszkodzeń ogumienia czy samochodu z tytułu wjechania w te dziury. W związku z tym wymyślono rozwiązanie salomonowe polegające na tym, żeby to zamknąć. Jest to droga wewnętrzna, będąca własnością kompanii węglowej. Ja tutaj Państwa częścią informowałem, że gmina od 2011 roku chciała tę drogę przejąć na własność i mimo że w tym czasie przejęliśmy, bo to było to samo postępowanie w tym samym czasie, stołówkę od zapaśników, to wtedy kompania węglowa wyraziła opinię negatywną z uwagi na to, że te działki będą potrzebne pod budowę rurociągu z kopalni, konkretnie z elektrowni do Wisły. I ta droga miała być przekazana po okresie wybudowania tego rurociągu i to dlatego był powód, że kompania nie wydała decyzji, opinii pozytywnej, w związku z tym wojewoda nie może przekazać. A poza tym w międzyczasie doszła jeszcze jedna rzecz. Działki pod tą drogą są wpisane do księgi wieczystej, która jest obciążona kwotą 2 miliardy 316 milionów złotych. W związku z tym przejęcie w tej chwili tego nie wchodzi w jakową. Proszę Państwa, znaki, które uniemożliwiały przejazd, są zdjęte. Droga jest przejezdna. Prowadzimy inne działania, żeby to załatwić w jakiś cywilizowany sposób. Ale no, recepta na uzdrowienie czegoś to jest zamknięcie. Akurat my się z tym nie godzimy. Komunikacja normalna Oświęcim jest czynna. Mieszkańcy normalnie jeżdżą. Nie zdarzyło się, żeby ktoś, bo mam kontakty z jednej, z drugiej strony, uiścił jakiś mandat, czy też inną opłatę. Tyle w tym temacie. W zasadzie to wszystko. Dziękuję za uwagę.